Leżąca na Pojezierzu Drawskim gmina Barwice to jedna z najbardziej zróżnicowanych i malowniczych fragmentów Szwajcarii Połczyńskiej. Siedzibą samorządu i jednocześnie jego największą miejscowością są oczywiście Barwice, które w ostatnich latach notują niespotykany dotąd rozwój. Sercem miasta jest Plac Wolności, który przed ośmioma laty odrestaurowano wraz z okolicznymi uliczkami. Zdewastowane dotychczas przez powojenne rozbiórki centrum niemalże całkowicie zmieniło wówczas swoje oblicze. Kwartał ten zyskał nowe miejsca postojowe, stylowe oświetlenie, wyłożoną kostką granitową nawierzchnię, klomby i małą architekturę idealnie komponującą się z reprezentacyjnym miejscem. Reprezentacyjny charakter zyskał również zabytkowy park miejski, który w ubiegłym roku uzupełniono o duży, nowoczesny plac zabaw. Miejsce z marszu pokochane przez milusińskich zaplanowano w taki sposób, aby każda grupa wiekowa znalazła w nim coś interesującego dla siebie. Z myślą o najstarszych obiekt wyposażono w plac do street workoutu. Dla dzieci w średnim wieku zainstalowano tyrolki i wieże wspinaczkowe, a dla najmłodszych postarano się o huśtawki, karuzele, liczne kiwaki, a nawet przewijak. O tym, że w gminie Barwice niezwykle poważnie podchodzi się do turystyki, najlepiej świadczy największa inwestycja tego samorządu w ostatnich latach, czyli ścieżka rowerowa biegnąca po dawnym nasypie kolejowym. Nowy szlak rozciągać się będzie na całym odcinku dawnego torowiska, od granicy administracyjnej z gminą Połczyn-Zdrój aż do styku w gminie Grzmiąca. W ramach zadania powstaje również półtora kilometrowy chodnik biegnący z kierunku Łęknicy w stronę ulicy Zwycięzców w Barwicach. O wyjątkowości gminy Barwice świadczy doskonała synergia dzikiej przyrody z licznymi zabytkami. Gmina może się pochwalić licznymi zabytkami sakralnymi, powstałymi w różnych okresach, wzniesionymi w praktycznie każdym stylu architektonicznym i charakteryzującymi się wieloma wyróżnikami. Przykładowo górujący nad Barwickim Placem Wolności Kościół Świętego Stefana to świątynia zbudowana w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym w stylu neogotyckim z elementami stylu arkadowego. Szachulcowy Kościół Matki Boskiej Różańcowej w Ostrowąsie datowany jest na rok tysiąc siedemset dwudziesty ósmy. Kościół Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Kłudzinie wyróżnia nietypowy kształt sześciokąta. Kościół Świętego Judy Tadeusza w Starym Chwalimiu odbudowano po pożarze w roku dwa tysiące szóstym, zaś wybudowany w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym kościół Błogosławionej Teresy Leduchowskiej w Białowąsie pierwotnie miał służyć jako kaplica grobowa majętnej rodziny von Glasenapp. Przywiązanie do tradycji i pamięci o dawnych mieszkańcach widać w gminie Barwice również przy innych obiektach. Najlepszym przykładem jest prawdopodobnie lapidarium w Starym Chwalimiu, gdzie przechowywane i prezentowane są okazy kamieni naturalnych, rzeźb, nagrobków i pomników pochodzących z zabytkowych budowli, za którymi podziwiać można krzyż pokutny z tysiąc siedemset siedemdziesiątego siódmego roku.
Innym chociażby przykładem jest obelisk powstały ku czci pamięci lokalnych żołnierzy zmarłych na froncie pierwszej wojny światowej, znajdujący się w Piaskach. Znaczna część zabytkowej architektury składa się na doskonałą bazę hotelową gminy Barwice. Dwór Pomorski Luboradza to już marka sama w sobie. Ośrodek z tysiąc dziewięćset trzeciego roku mieści się nad jeziorem Koprzywno, położonym na obrzeżach Drawskiego Parku Krajobrazowego. Utrzymany w historycznym duchu obiekt skrywa nowoczesne pokoje zdolne pomieścić sto dwadzieścia osób. Obowiązkowym uzupełnieniem oferty jest sala bankietowa dla stu czterdziestu osób, będąca idealnym miejscem do organizacji imprez okolicznościowych. Na przybywających do Luboradzy czeka również kompleksowo wyposażone spa, wyposażone między innymi w basen, jacuzzi, saunę, łazienkę oraz gabinety wellness and beauty. Podobny klimat panuje w miejscowości Uraz, gdzie w latach dwudziestych ubiegłego wieku wybudowano dworek sąsiadujący z parkiem dworskim z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku. Obie budowle widnieją oczywiście w rejestrze zabytków. Wewnątrz modernistycznego dworu do dyspozycji turystów oddano dwie kondygnacje mieszkalne. W najnowszych planach właściciela posesji jest powstanie Muzeum Historii i Absurdu garściami czerpiące z kinematografii P R L u i które w przyszłości będzie z pewnością jednym z najczęściej odwiedzanych obiektów gminy Barwice. Miłośników przyrody z pewnością zainteresuje przebiegający tuż obok przełom rzeki Dębnica. To ponad trzydziestokilometrowy dopływ Parsęty, którego najciekawszy fragment przepływa właśnie przez gminę Barwice. Rzeka w tym rejonie płynie w pradolinie, charakteryzując się przełomami. Niezwykła mieszanka geologiczna sprawia, iż akwen upodobały sobie rzadkie gatunki roślin, których nie znajdziemy w żadnym innym miejscu na Pomorzu. Gmina Barwice to także możliwość wypoczynku w wielu gospodarstwach agroturystycznych. Jednym z nich jest Dylka Ranch w miejscowości Przypkówko. Obiekt składa się z części użytkowej, gdzie hodowane są zwierzęta oraz zintegrowanej z nią częścią przeznaczonej do wypoczynku gości. Okoliczne tereny są wymarzonymi szlakami do wycieczek pieszych, rowerowych, jak również wypraw konnych. W ich trakcie doświadczyć można nie tylko piękna krajobrazu, kwitnących łąk, zielonych lasów i czystych jezior, ale także przeżyć osobiście spotkanie z wyjątkowymi zwierzętami takimi jak bobry, dziki, zające czy bociany. Nieskończone wręcz pokłady ciszy i spokoju znaleźć można chociażby w pensjonacie Żurawiec w Nowym Koprzywnie. To przytulne i kameralne miejsce zapewniające swobodę i przestrzeń dla swoich potrzeb, a także możliwość korzystania z urozmaiconej oferty zagospodarowania wolnego czasu.
Gęsta sieć dobrze oznakowanych szlaków turystycznych zachęca do pieszych i rowerowych wędrówek. W niebowzięci będą także amatorzy wędkarstwa oraz miłośnicy zbierania grzybów. Wędrówki po okolicy mogą okazać się nie tylko źródłem relaksu, ale być także doskonałą okazją do zapoznania się z miejscowymi tradycjami oraz lokalnymi smakami. To właśnie w Nowym Koprzywnie powstaje chleb pokrzywieński. To odmiana razowego pieczywa bazująca na regionalnej recepturze zarezerwowanej dla gminy Barwice. Piekarski wypiek w takiej postaci powszechnie znany jest od roku dwa tysiące ósmego, kiedy to wpisane zostały na polską listę tradycyjnych wypieków i to w skali ogólnokrajowej. W Nowym Koprzywnie wyrabiany jest chleb trzech rodzajów: ciemny, ciemny z ziarnami i jasny. Przynajmniej część stosowanej do wypieków mąki pochodzi ze zbóż z lokalnych upraw. Regionalnymi specjałami są również miody. Produkty pasieki Miodomania z Kłodzina to najlepszy wynik Sojuszu Państwa Jaworskich z naturą. Efektem ich pasji jest przepyszny miód, który raczy podniebienia najbardziej wytrawnych smakoszów. Jego niezwykle bogate walory smakowe doceniły komisje sędziowskie wielu konkursów. Warto dodać, że w pasiece powstają też świece. Każda z nich wykonywana jest ręcznie tak, aby najmniejszy nawet detal był na swoim miejscu. Produkty powstają oczywiście z naturalnego wosku pszczelego i wzbogacane są suszonymi kwiatami oraz naturalnymi olejkami eterycznymi najwyższej jakości. Wytwarzaniem miodu zajmuje się także gospodarstwo pasieczne państwa Ichnatów, którzy są jedynymi w okolicy producentami zrzeszonymi w Stowarzyszeniu Miodów Drahimskich. Wyroby tego gatunku to nie tylko kolejny ze skarbów Pojezierza Drawskiego, ale także kolejny o randze ponadregionalnej. Doskonale znane i niemalże dobrze smakujące wyroby wytwarzane są w Chłopowie od ponad czterdziestu lat. Z trzystu znajdujących się w tej miejscowości uli, w zależności od warunków panujących w danym sezonie, rocznie produkowane mogą być nawet aż trzy tony słodkiego przysmaku.